Witam Cię w pierwszej lekcji tygodnia dziewiętnastego na kursie Listen and Speak English na poziomie A jeden. W dzisiejszej lekcji, jak i w całym tygodniu dziewiętnastym, czyli także w następnej lekcji, będziemy zajmować się zagadnieniem gramatyki języka angielskiego, jakim jest Saxon genitive. Tym określeniem nazywamy sposób tworzenia dopełniacza w języku angielskim. Dopełniacz odpowiada na pytania kogo bądź czego. Czyli musimy wiedzieć, jak właśnie utworzyć ten dopełniacz saksoński, by na przykład powiedzieć coś takiego jak brat Marysi, samochód Tomka, plac zabaw dzieci, czy ogon psa, czy może nawet takie określenie jak męska toaleta. Do tego, by powiedzieć coś takiego w języku angielskim, będziemy potrzebować właśnie tego dopełniacza saksońskiego, czyli tego Saxon genitive. Temat ważny, więc jak zwykle zaczniemy za chwilkę od słownictwa, natomiast poćwiczymy sobie po części grammar to wszystko, co sobie przyswoimy. Poćwiczymy w części sentences, gdzie będziesz mieć jak zwykle do powtórki zdania oraz słownictwo. Zacznijmy lekcję.
Vocabulary, czyli słownictwo. Przed nami dziesięć nowych słówek. Zaczynamy jak zwykle od rzeczowników. Pierwszym z nich jest wyraz a town. Town będziemy tłumaczyć jako miasteczko. Przetłumaczyłbym także je jako małe miasto, miasteczko, a town. E, oczywiście miasto to a city, więc e, małe miasto, miasteczko to a town. Dalej mamy a building, to budynek. Budynek e, i tutaj jedynie co może skomentuję tą wymowę, to ing jako n, tak? N, building, czyli nie building, building, ale building, budynek. W ten sposób łatwo używać tego słowa. Następnie wyraz a road, rzeczownik, który tłumaczymy jako droga bądź szosa. Droga, a road. Um, I na przykład powiedzielibyśmy the main road, główna droga, taka na przykład wiodąca przez miasteczko, the main road.
Bądź w adresach także, w nazwach pojawia się na przykład road, na przykład Park Road dwadzieścia trzy, tak? Czyli pod tym adresem ktoś mieszka, przy tej drodze. No i oczywiście jest także street jako ulica w mieście, yy, byśmy powiedzieli, tych ulic jest bardzo wiele, streets, street, ulica w mieście. Yy, oczywiście może być też dłuższa, natomiast road będzie to droga bardziej, szosa, taka droga wiodąca na przykład przez miasteczko, bądź wiejska droga, też byśmy tak powiedzieli wtedy road oczywiście, a nie street. W ten sposób. Dalej mamy rzeczownik a view i oznacza, tłumaczymy go zarówno jako y, widok, view, czyli ładny widok z okna na przykład view, albo także drugie, drugie tłumaczenie, drugie użycie to pogląd bądź zdanie na coś, tak? Także view, czyli mój pogląd, mój, moje zdanie na, oczywiście pogląd, tak? Yy, pogląd, zdanie to yy, też opinia, można by powiedzieć tak, pogląd, bardziej pogląd, yy, w domyśle zdanie na jakiś temat, view, w ten sposób. Dalej czasowniki. Pierwszy to wymagać, czyli to require. Require w ten sposób. Tu jest literka Q, require. I jako przykład dałem, to wymaga dużo wysiłku, tak? It requires effort, to znaczy to wymaga wysiłku. It requires effort. Kolejny czasownik to to pass. To pass będziemy tłumaczyć jako mijać. Mm, na przykład coś mija, czas mija szybko, użyjemy tego pass. Bądź, bądź podawać, w sensie coś komuś podawać, czyli tu dałem przykład pass the salt please, podaj sól, proszę, w ten sposób. Albo w tym znaczeniu mijać, czyli musisz minąć, nie wiem, na przykład stację benzynową i tam dalej za stacją, tak, mijać, w ten sposób minąć coś, pass. Następnie to suggest, czyli sugerować, sugerować, suggest. Um, suggest, czyli tu ta wymowa przez dwa G w pisowni, suggest, sugerować. Dalej hot, słówko krótkie, proste, myślę, że znane. Oczywiście używamy, jeżeli coś jest gorące, gorący y, garnek, tak, czy gorąco, także powiemy hot day, gorący dzień, ale także it's hot, powiemy jest gorąco. Także przysłówek. Y, I mamy także pikantny hot. Jeżeli powiemy Na przykład hot sauce, tak? Pikantny sos, w tym sensie nie gorący sos, ale e, um, pikantny, hot. W tym sensie często na buteleczkach takich sosów, jakichś ostrych sosów, pikantnych, ostrych sosów jest, jest e, to oznaczenie, ten wyraz hot. Także hot topic, taki gorący temat, też byśmy powiedzieli hot topic na czasie bardzo, tak? I'm too hot, jest mi za gorąco, hot day, oczywiście gorący dzień. Dalej podobny to similar, similar, podobny. Jako przykłady użycia similar situation, podobna sytuacja, similar thing, podobna rzecz. Bądź oni, bądź one są podobne. They're similar, they are similar. Oni są podobni, one są podobne. No i ostatnie słówko y, about, czyli o. Jeżeli mówimy o kimś bądź o czymś, y, let's talk about, porozmawiajmy o tym i tamtym, tak? Bądź około, about i powiem wtedy about ten kilograms, at about ten o'clock, y, o około dziesiątej godzinie, about. Saxon genitive, czyli dopełniacz saksoński. E, zobaczmy, tym określeniem nazywany jest sposób tworzenia dopełniacza w języku angielskim, który odpowiada na pytania kogo, odnośnie osób oczywiście, oraz czego. Innymi słowy, jest to forma dzierżawcza rzeczownika. Tworzymy ją przez dodanie apostrofu oraz litery S, czyli wygląda to w ten sposób po wyrazie. Apostrof i ta literka S. Zasadniczo przeważnie w ten sposób. Będzie jeszcze pokazany wyjątek, bądź no może tak to nazwać wyjątek, inny sposób. Natomiast zasadniczo na ten moment zobaczmy, że jest to apostrof i literka S na końcu imienia lub innego rzeczownika żywotnego, czyli opisującego osobę, nazywającego osobę bądź zwierzę. Przykłady. Żeby powiedzieć, to jest pokój Janka, no to tutaj do tego imienia John, Jan czy Janek, dajemy apostrof oraz S. I czytamy to w ten sposób John's, John's, czyli this is John's room. To jest pokój Janka, John's room, pokój Janka, pokój Jana. Żeby powiedzieć, brat Marysi jest dentystą, czyli ten brat to jest brat czyj? Marysi. Kogo? Marysi. Mary i dajemy apostrof S. Mary's brother, brat Marysi. Mary's brother. Mary's brother is a dentist. Brat Marysi jest dentystą. Czyli w ten sposób. Najpierw imię, apostrof S, I dopiero e, kto, tutaj akurat brat, brat jest czyj? Marysi, Mary's brother. Czyli nie odwracamy tego, nie mówimy najpierw brother Mary's, ale Mary's brother, Marysi brat. Jakby w ten sposób mówimy to w języku angielskim, inaczej niż w języku polskim. W języku polskim mówimy najpierw to by było to brat, Marysi, brat, a potem Marysi. W języku angielskim odwrotnie, najpierw Marysi, a potem brat. Mary's brother is a dentist, więc nie odwracajmy tego. E, tak samo tutaj, to jest dom mojego przyjaciela, czy tamten jest dom mojego przyjaciela. That is my friend's house, czyli tutaj jest ten my friend, mój przyjaciel, no i tu apostrof s i to jest jego dom, my friend's house, mojego przyjaciela dom. My cat's eyes are green, czyli oczy mojego kota są zielone, e, więc w ten sposób byśmy to zrobili. Także możemy powiedzieć o kotku, czyli te oczy, eyes, są tego kota, czyli cat's eyes. Kota oczy, oczy kota. W ten sposób, czyli apostrof s. Zobaczmy punkt drugi. Gdy liczba mnoga rzeczownika powstaje regularnie, czyli kończy się on, ten rzeczownik, na końcówkę s, czyli regularnie, tak jak kids, dzieciaki, boys, chłopcy, cats, koty i tak dalej, to by stworzyć formę dzierżawczą, dodajemy sam apostrof, tak? Czyli zobaczmy, żeby powiedzieć, że na przykład to jest pokój moich dzieci, tak? To te dzieci to jest liczba mnoga, więc liczba mnoga dzieci to jest kids. No i dlatego, że to kids kończy się już na s, więc dodajemy sam tylko apostrof na końcu tego wyrazu, żeby zaznaczyć właśnie ten saxon genitive, tą formę dzierżawczą. Czyli kids room będzie pokój dzieciaków, czyli sam apostrof na końcu tego rzeczownika w liczbie mnogiej, czyli this is my kids room, to jest moich dzieciaków pokój, moich dzieci pokój. Podobnie z sąsiadami. Neighbors to sąsiedzi, tak? No i tutaj, żeby powiedzieć, że ten dom to jest e, y, tych sąsiadów, tutaj mamy w liczbie mnogiej neighbors, sąsiadów, no i tylko apostrof sam, żeby zaznaczyć, że to jest ich dom. Neighbor's house, tak? Pełne zdanie, tamten jest dom moich sąsiadów, tamten to dom moich sąsiadów. That's our neighbor's house. W ten sposób.
Podobnie będzie z rodziną. Simpsons to jest rodzina Simpsonów, to jest w liczbie mnogiej już słówko. Simpsonowie. I dajemy apostrof S do tej rodziny mm, należące dzieci. The Simpsons Children, dzieci Simpsonów, w ten sposób. Czyli jeżeli kończy się liczba, mm, rzeczownik w liczbie mnogiej już regularnie na, na końcówkę S, to wtedy sam apostrof, gdy chcemy zrobić tą formę dzierżawczą. Trzeci punkt, gdy liczba mnoga rzeczownika powstaje nieregularnie, czyli nie kończy się na literkę S. Na przykład znamy takie nieregularne rzeczowniki, w sensie, w których liczba mnoga powstaje w nieregularny sposób, czyli to jest inny wyraz, na przykład children, tak, dzieci, men, mężczyźni, people. Tutaj nie ma nigdzie literki S na końcu tych wyrazów w liczbie mnogiej. To, by stworzyć formę dzierżawczą, nie, dodajemy nie sam apostrof, jak tutaj poprzednio, przy tych rzeczownikach w liczbie mnogiej regularnych, ale normalnie apostrof i literkę S. Zobaczmy przykłady. Plac zabaw dla dzieci jest tam, czyli plac zabaw dla dzieci, czyli e, dzieci, plac zabaw. Children's playground. Widzimy, dzieci to jest liczba mnoga i teraz tutaj mamy forma dzierżawcza, że tych dzieci plac zabaw, należących do dzieci, odnoszących się do dzieci. Tu mamy children, apostrof i s. Children's playground, tak, is over there. The children's playground is over there. Plac zabaw dla dzieci jest tam. Podobnie men to mężczyźni, tu już jest liczba mnoga. I restroom, ubikacja, która jest męska, mężczyzn, to men's restroom w ten sposób. Gdzie jest ubikacja dla mężczyzn? Gdzie jest męska ubikacja? Where is the men's restroom? Właściwie tutaj powinienem dać znak zapytania, ponieważ to jest pytanie oczywiście. Where is the men's restroom? Gdzie jest męska ubikacja? Podsumowanie. Formy dzierżawcze liczby pojedynczej oraz mnogiej tego samego rzeczownika są inne w zapisie, ale nie różnią się w wymowie. Dla przykładu dam, yy, dla przykładu dam tutaj brother, wyraz, jako brat i brothers, bracia. Formy dzierżawcze od brother i brothers będą inne w zapisie. Zobaczmy. Forma dzierżawcza od brata, czyli brother, to jest brat i teraz brat, należącego coś do brata, czyli na przykład firma, ponieważ będziemy mieli zdanie, to jest firma mojego brata, czyli it's my brother's company, będzie w ten sposób. Tak samo będzie w wymowie, to jest firma moich braci.
It's my brother's company. W ten sposób w wymowie tutaj nie ma różnicy. It's my brother's company. Oba te zdania tak samo wymówimy. Ale w zapisie widzimy, że jest różnica. Brother, apostrof S, odnosi się do jednego brata, a brothers z apostrofem odnosi się do więcej niż jednego brata, czyli braci. No i tutaj ta dzierżawcza forma od jednego brata, tu dzierżawcza forma od braci, czyli tu jest firma jednego brata, mojego brata firma, a tu moich braci firma. Ale czytamy w ten sam sposób. W zapisie jest różnica. Ostatni punkt. Można utworzyć Saxon genitive, czyli ten dopełniacz saksoński, formę dzierżawczą, kilka razy w tym samym zdaniu. Na przykład imię siostry mojej mamy to także Marysia. Zobaczmy, jak to jest w języku angielskim. My mother's, mojej mamy, siostry, czyli sisters, i dopiero imię. Name is also Mary. My mother's sister's name is also Mary, czyli w ten sposób byśmy tworzyli w jednym zdaniu. Możemy użyć wiele razy tego dopełniacza saksońskiego. Powtórz za mną kolejno, najpierw dziesięć słówek, a następnie piętnaście zdań. Pierwsze. Miasteczko, małe miasto. A town. A town, miasteczko. Budynek. A building. A building, budynek. Droga, szosa. A road. A road, droga. Widok, pogląd, zdanie. A view. A view, pogląd. Wymagać, to require. To require, wymagać. Mijać, podawać coś komuś. To pass. To pass, mijać. Sugerować, to suggest. To suggest, sugerować. Gorący, gorąco, pikantny. Hot. Hot, gorący. Podobny, similar, similar, podobny. O, o czymś, kimś, bądź około. About, about, około. Teraz zdania. To pokój Jana. This is John's room. This is John's room. To pokój Jana.
Tamten to dom mojego przyjaciela. That's my friend's house. That's my friend's house. Tamten to dom mojego przyjaciela. Telefon Basi jest wyłączony. Barbara's phone is off. Barbara's phone is off. Telefon Basi jest wyłączony. Oczy mojego kota są zielone. My cat's eyes are green. My cat's eyes are green. Oczy mojego kota są zielone. To jest pokój moich dzieci. This is my kids' room. This is my kids' room. To jest pokój moich dzieci. Tamten to dom naszych sąsiadów. That's our neighbor's house. That's our neighbor's house. Tamten jest to dom naszych sąsiadów. Jak ma na imię twoja siostra? What's your sister's name? What's your sister's name? Jak ma na imię twoja siostra? Uszy słonia są bardzo duże. The elephant's ears are very big. The elephant's ears are very big. Uszy słonia są bardzo duże. To jest firma mojego brata. It's my brother's company. It's my brother's company. To firma mojego brata. To jest firma moich braci. It's my brother's company. It's my brother's company. To jest firma moich braci. Brat Marysi jest dentystą. Mary's brother is a dentist. Mary's brother is a dentist. Brat Marysi jest dentystą. Gdzie jest ubikacja dla mężczyzn? Where is the men's restroom? Where's the men's restroom? Gdzie jest ubikacja dla mężczyzn?
Imię siostry mojej mamy to także Marysia. My mother's sister's name is also Mary. My mother's sister's name is also Mary. Imię siostry mojej mamy to także Marysia. Dzieci Simpsonów bawią się przed domem. The Simpsons children are playing in front of the house. The Simpsons children are playing in front of the house. Dzieci Simpsonów bawią się przed domem. Urodziny mojej mamy są w sobotę. My mother's birthday is on Saturday. My mother's birthday is on Saturday. Urodziny mojej mamy są w sobotę.